Największy w tym roku remont. Efekty tej rewolucji są takie, że to się przełożyło oczywiście na dużą, mniejszą liczbę wykolejeń, bo dzisiaj mówimy o ponad 80% spadku wykolejeń i ta tendencja w dalszym ciągu jest zauważalna. Ta inwestycja będzie nas kosztowała 17 milionów złotych.
Całe zadanie podzieliliśmy na trzy odcinki, na trzy etapy. Ten pierwszy, największy, który rozpoczynamy, najbardziej kosztowny, o wartości ponad 10,5 miliona złotych, to jest od ulicy Zachodniej do Niedźwiedziej. Kolejny od Kwickiej do Małopanewskiej jest około 4,5 miliona złotych i ostatni skrzyżowanie Legnickiej z Milenijną ponad 2 miliony złotych.
Budowa będzie polegała na rozbiórce istniejącego torowiska i trakcji. Rozpoczniemy w niedzielę 18. Będą dla kierowców utrudnienia, dlatego że na kawałkach będziemy mieli tak zwaną przenośną organizację ruchu.
W związku z rozpoczęciem remontu zmieni się organizacja komunikacji zbiorowej. Po oddaniu do użytku nowej trasy tramwajowej wzdłuż Popowic możemy skierować te trasy, które jeżdżą z Pilczyc czy z Leśnicy, właśnie nowym torowiskiem. Zmianie ulegną przebiegi linii 3, 10, 20, 31 i 33. Zmienią one swoje przebiegi, a dodatkowo linia 33 będzie skrócona do pętli Wrocławski Park Przemysłowy. Pojawi się również komunikacja zastępcza autobusowa, czyli linia 733.